Dzień dobry, kłaniam się nisko, tu Maciej z Motorlandu serdecznie i ponownie witam Was z toru QJMOTOR w prowincji Taizhou, bo jesteśmy w Chinach i testujemy motocykle, które mamy zamiar wprowadzić do oferty w 2026 roku. I właśnie miałem okazję przejechać kilkanaście kółek, przetestować w różnym terenie motocykl, który będzie kosztował w okolicach 24 tysięcy i będzie doskonałą konkurencją dla dobrze znanego i lubianego cfmoto 450 MT. Zapraszam Was na materiał. Mam nadzieję, że dobrze słychać mój głos, bo po prostu wieje tak, że łeb może urwać. Mam nadzieję, że też Wam łeb urwie, jak pokażę Wam ten motocykl. Zapraszam do oglądania. No więc, moi drodzy, szykuje się naprawdę solidny konkurent dla cfmoto 450 MT. Oczywiście powinienem zacząć od wyglądu, bo to bardzo ważna rzecz, ale widzicie przecież motocykl na nagraniu i sami jesteście w stanie stwierdzić, czy jest ładny, czy nie. Dla mnie wygląda całkiem nieźle. Muszę przyznać, że jest bardzo podobny do całej nowej gamy motocykli QJMOTOR. Rozmiar 450, 449 cm3. Piecyk ma 48 koni i 41 niutków. Muszę przyznać, że pierwsze wrażenie jest znakomite. Motocykl wygląda z boku naprawdę dobrze. Jak na nim idziecie, wyglądacie naprawdę dobrze. Jakbyśmy się tak usadowili za sterami, to wygląda w sumie dosyć podobnie do tej CF-ki. Też tutaj te boki są takie pękate. Na szczęście QJMOTOR postanowił od przyszłego sezonu zmienić wyświetlacze we wszystkich motocyklach. To bardzo dobrze, dlatego że te poprzednie no niespecjalnie przypadły mi do gustu. No a tutaj mamy już takie, można powiedzieć, nowoczesne, zgodne z trendami. Wieżyczka bardzo ładna, pionowy wyświetlacz, wszystkie ważne informacje, których potrzebujecie, tutaj się wyświetlają. Bardzo ładnie wygląda obrotomierz, wszystkie dane, które potrzebne są do tego, żeby śmigać, czy to po szosie, czy po terenie. Oczywiście tutaj mamy czujniki, TPMS, także w pełni chyba wyposażony sprzęt do tego, żeby można było pośmigać. Zestaw przyrządów niestety nie zmienił się i jest podobny tak jak w tych starszych wersjach. Testowałem również na tym wyjeździe 800 RX-a i tam ten zestaw przyrządów był już zmieniony. No dobra, co tutaj mamy w takim razie jeszcze? Mamy podgrzewane manetki. Też musicie brać pod uwagę, że ta wersja to jest motocykl jeszcze, który nie jest oferowany nawet tutaj na rynku chińskim, bo on cały czas jest testowany na torze, którym jesteśmy. Także mogę go tak Wam pokazać. Ten w sumie nie ma jakichś wielkich defektów i jest chyba jeszcze blisko już do wyprodukowania.
Jak na dwucylindrową rzędówkę o niewielkiej pojemności 449 cm3, to muszę przyznać, że naprawdę mało wibruje. Siedzenie na wysokości 835 mm, takie jak obecne, zgodne z trendami, takie przypominające skórę, no ale oczywiście gumowane, łatwo się to będzie myło. Kolory, w jakie zainwestowano w tej nowej gamie motocykli, to czerwony i czarny, co moim zdaniem dobrze się kojarzy i zdecydowanie fajnie się komponuje. Ten motocykl nie ma quick shiftera. Funkcjonują tutaj nawet dwie jego nazwy, 500 RX albo 450 RX. Szybę z przodu możemy regulować w zakresie góra-dół. Oczywiście nie jakoś spektakularnie. Bardzo dużo, mam nadzieję, że słyszycie to, co mówię, bo tu szaleją po tym torze. Jakiegoś testują Bagiego ATV-a, więc mam nadzieję, że to słychać, więc ta regulacja jest zresztą bardzo podobna, tak jak w CF Moto i dokładnie taka sama jak w wyższym modelu 800 RX. Oczywiście ta szyba jest wąska i nie zabezpiecza Was jakoś specjalnie przed wiatrem, jeżeli jedziecie tranzytowo 140 na godzinę, ale lepsze to niż nic. Jak zajrzelibyśmy sobie tutaj niżej, to ten tunel tutaj, z którego wychodzą golenie i kierownica, jest bardzo podobny do tych starszych modeli SVT 650X, więc widać, że projektowali to ci sami ludzie. Natomiast jeśli chodzi o spasowanie tutaj plastików i tego wszystkiego, no jest to sztywne, porządne, nic nie trzeszczy, więc sądzę, że nie powinno być to też problemem w przyszłości. Koła z przodu to oczywiście 21 cali, więc prawilnie do tego, żeby jeździć w terenie. Z przodu tarcza 320 mm, oczywiście od Brembo, zawieszenie od Marzocchi, także te markowe komponenty, które znaliśmy z poprzednich modeli w zeszłym roku, również zostały tutaj użyte. Pełnie nowy przód, który jest podobny we wszystkich modelach, tak trochę jak ten interfejs. Mamy kierunki wbudowane w handbary. Fajnie to wygląda, element na czerwono lakierowany, korespondujący z całym motocyklem. Oczywiście kłopot jest taki, że jak wyglebimy się, to się to połamie. Rama wydaje mi się, że jest dokładnie taka sama, co w tym modelu rozmiarze 800. Z tyłu ten subframe jest odkręcany, jak widzicie, więc jeżeli wyglebicie, coś z tyłu połamiecie, no to na pewno dużo łatwiej będzie dokupić ten tył niż całą ramę. Natomiast są miejsca, w których jest ona skręcana, nie jest to taka jednolita całość, więc może trochę ucierpieć sztywność. Natomiast w testach, w warunkach, jakich testowałem ten sprzęt, no to oczywiście ja tego zupełnie nie odczułem. Tył również podobny jak we wszystkich innych motocyklach z gamy 2026 roku. Wszystko jest zespolone i w jednej Lampce mamy zarówno światła stopu, światła mijania, jak i kierunki. Bardzo ładna puszeczka, którą znamy już z innych modeli dwucylindrowych tej marki. Opony 50 na 50, złote felgi, także to już znamy, widzieliśmy. No widać, że projektanci postanowili zainwestować nieco więcej w to, jak to wszystko wygląda i czy się trzyma kupy, bo muszę powiedzieć, że te plastiki tutaj naprawdę wszystko jest spasowane porządnie, nic nie trzeszczy, więc jakość tego pierwszego montażu naprawdę jest w porządku. Ciężko się do czegoś przyczepić. Wlewy już znamy z poprzedniej generacji, dokładnie tak samo wyglądały. Tutaj nie ma zestawu tego bezkluczykowego, mamy normalny grocik, co akurat dla mnie pewnie jest lepszym rozwiązaniem, bo takie rzeczy gubię. Zawieszenie z przodu od Marzocchi, natomiast tutaj w tym modelu jeszcze jest to nieobrędowane, pełna regulacja z przodu, no i kluczem hakowym również możemy regulować zawias z tyłu. Odczucia z jazdy bardzo fajnie, ten silnik bardzo dobrze brzmi. Muszę powiedzieć, że naprawdę bardzo podobnie do tej CF-ki, także jest to mimo dwóch cylindrów w rzędzie dość głęboki, fajny dźwięk. Po tym torze miałem okazję pojeździć kilkanaście okrążeń. Postanowiłem też ominąć niestety szutry, no bo jestem daleko od domu, nie chciałbym, żeby coś mi się stało na dużej prędkości, sami wiecie, jak to działa. Nie znam niestety skoku zawieszenia, ale prześwit to 21 cm, więc dodając do tego koła 21 i 18 z tyłu, no to uzyskujemy całkiem niezłą dzielność w terenie. Przejechałem na tym torze z prędkością 150 km na godzinę, no oczywiście powyżej 130 z racji 48 koni. No nie przyspieszę już oczywiście tak żwawo, natomiast to nie jest sprzęt do ostrej jazdy po asfalcie, tylko raczej dualowy sprzęcik do śmigania w terenie. Hamulce zarówno z przodu, jak i z tyłu to Brembo, bardzo dobrze znane i używane we wcześniejszych modelach tej marki, bardzo dobrze radzą sobie z zatrzymaniem tego motocykla. Nie miałem żadnego problemu ze schamowaniem go ze 150 w wejściu w zakręt. Fajnie tym motocyklem jeździ się też po asfalcie, całkiem nisko można się pochylić, więc jest naprawdę przyjemnie. Brawo QJMOTOR, bardzo mi się podoba i sam motocykl, i jego wygląd, i cena. Dajcie znaka w komentarzach, co myślicie o tym sprzęcie i czy bylibyście zainteresowani takim modelem, jakbyśmy go sprowadzili do Polski. No i moi drodzy, kilka słów podsumowania na temat tego sprzętu. Będzie, wydaje mi się, to doskonały konkurent dla CF Moto 450 MT, bo ten motocykl w tym roku zawojował rynek. Mam nadzieję, że dość niska cena, zdecydowanie bardziej atrakcyjna w stosunku do tego modelu, o którym mówię, skłoni Was do tego, żeby będziecie chcieli pojeździć, potestować, a być może kupić ten motocykl. Tutaj sporo rzeczy mamy w standardzie, za które tak naprawdę w CF Moto musicie dopłacić.
Okolice 24 tysięcy uważam za bardzo rozsądną cenę. Dziękuję, że byliście ze mną. Zapraszam na inne materiały z tego toru, które na pewno pojawią się niebawem. A jeżeli szukacie czegoś droższego z większą mocą, to zapraszam tutaj po prawej stronie. Będziecie widzieli film, który miałem okazję nagrać na tym torze z 800 RX-em, czyli większym kuzynem tego sprzętu. Serdecznie dziękuję, zapraszam do oglądania pozostałych filmów. Do zobaczenia następnym razem.